Albo w innej rozdzielczości spróbuj. Dobrze, ale my już tutaj tak.
No i ruszyli.
Wchodzimy do bitwy.
Do okienka Sheridan pojechał zaświecić. Nie wiem, chyba czy drużyna amerykańska dostała spota, czy nie.
Okej. Okay. <clears throat>
Chyba nie.
Mhm.
A Fame mocny, agresywny środek.
Kontrolatorów. Tak, kontrolatorów C S-ami z odstawieniem sobie czterysta trzydzieści U, no i push wszystkimi czołgami ciężkimi pod środek, odbijanie do lewej, do tak zwanej imby. Będą tutaj próbowali łapać gra-, gracze i zawodnicy Fame, cokolwiek tylko się da.
Oj, drużyna Ameryki jest dosyć dobrze przygotowana, mi się wydaje. A M X pięćdziesiąt B podjeżdża, chociaż nie, one nic nie zrobią, ale zobacz, jak te Killzor obrywa, ma permanentną gąskę i będzie...
Hmm. Ojej, oj. No tutaj dużo szczęścia miał, że w sumie był w stanie zachować swoją maszynę, chociaż zobaczmy, bo już za moment tak, ta E cztery tutaj sieje zniszczenie i daki, sto czterdzieści punktów H P.
Oj, oj, oj.
No i ta cała taktyka na złapaniu jakiegoś tutaj czołgu jednego, dwóch i pusznięciu dalej nie, nie przyniosła żadnego efektu, dlatego że Amerykanie byli ba- bardzo dobrze pod to przygotowani. No i to oni właśnie jadą pod Akilzora i po całą resztę graczy drużyny Fame.
Jest repush. Jedno nieprzebicie ze strony Melego, ale Vermilion poprawia się i nie rozumiem tego zagrania, dlaczego dwie sto trzynastki tam wjeżdżają do środka, przecież zrobiły fraga, ale teraz dwie, że tak powiem, się rozleją.
Nie mam pojęcia. <laughs> Nie mam pojęcia, to są...
E, I Fame zrobi dwa fragi.
Tak, to są dane czołgi za darmo. Można byłoby się cofnąć do tych okienek i zamiast puszować to w linię D, można byłoby przecież, nie wiem, no nawet spróbować wy-, wyciągnąć przecież te czołgi z linii dwa na torach. Zupełnie, zupełnie nielogiczna, tak, zupełnie nielogiczna ta decyzja.
Bardzo dziwna decyzja.
Wydaje mi się, że tutaj chyba doszło do jakiejś dezinformacji pomiędzy zawodnikami. Część chciała jechać, część nie chciała jechać, część us-, usłyszała, dobra, to jedźcie, wyciągnijcie Dakilzora, wyciągnęli Dakilzora, no i później pojechali do przodu tak bezwiednie, nie mając dalszego pomysłu i planu na grę, więc coś tam, jeżeli chodzi o informacje pomiędzy tymi zawodnikami, na pewno nie poszło.
Bardzo sprytnie gra tutaj Sheridan w okienku, on będzie cały czas kontrolować, co przejeżdża na linii pięć, tam dwa M X pięćdziesiąt B, zastanawiają się, czy mogą przejechać, czy mogą się wychylić, czy nie mogą. Właśnie tam dostały spota. Górka przejęta przez Fame, ale powoli ta drużyna z Ameryki odbija górkę i traci pięć tysięcy H P w ogóle w międzyczasie. Jeżeli patrzymy na ogólne H P-ki, no wygląda to bardzo dobrze dla Fame'u, no bo Fame się broni, ma dojechanego przeciwnika, że tak powiem.
Tak jest.
Jedyny jaki problem może być, to z tej górki może trochę dostawać i obrywać grając na tym środku, ale generalnie to wygląda wszystko bardzo dobrze.
Mają kontrolę nad środkiem mapy, mają kontrolę nad Mordorem, nad ósemką, mają względnie jakąś tam kontrolę nad tym, czy coś im wjedzie na plecy na healu, bo zobacz, że tam jest dwóch zawodników po stronie Fame. Nie wiem, czy to nie są lighty, czy to jest K C z Ryśkiem, tak mi się wydaje. Obaj na zerówce.
E, chyba tak.
Więc kontrolatorów nadal dwoma C S-ami, jeszcze jest tam chyba gdzieś C G C za nimi, czterysta trzydzieści sobie gdzieś po środku mapy też przy torach się kręci. No więc tutaj no nie widzę, nie widzę za bardzo czym i jak drużyna amerykańska miałaby przypuścić atak, no bo nie posiadają H P i nie posiadają czołgów.
Bardzo przytomnie drużyna Fame teraz sobie cofa tymi pojazdami i chce odbić górkę, to według mnie też jest mega ważne.
Hmm.
Ma dojechanego, że tak powiem, przeciwnika na środku, dobre pozycje, będzie sobie wszystko bardzo szybko spotować. Got You Baby wymienia się z Mausem, ale najważniejsze jest to, co się dzieje na dole.
No już.
Te dwa siedem siedem V Z podjeżdżają na górkę e, żeby sobie ją na spokojnie przejąć, żeby nie mieć żadnych tarapatów, że tak powiem.
Mhm. Do odbicia heala.
A pozycyjnie to wygląda wyśmienicie pod względem H P też jest super i przewaga luf też na korzyść Fame'u.
Mało tego. Mało tego, gracze drużyny Fame teraz, nawet grając swoją obronę na tej mapie, na mapie Himmelsdorf, będą w stanie robić presję na graczach z drużyny P P, którzy atakują, dlatego że po zajęciu hila, po domknięciu tego hila, po zrobieniu presji będą mogli sobie pusznąć tymi dwa siedem siedem wraz z lightami do zerówki. No i tak naprawdę gracze drużyny P P będą posiadać marginalną kontrolę mapy. Będzie to chyba z jedna czwarta mapy pod ich tutaj kontrolą. No a w ataku, jeżeli jesteś tak domknięty przez drużynę, która się broni, no to wiesz już chyba raczej, że szanse na wygranie takiej rundy nie ma zbyt wysokich.
No właśnie i też e, najważniejsze jest to, że Fame perfekcyjnie to kontroluje pod tym względem, że świeci sobie rotację na linii pięć. Wie, ile, ile czołgów może mieć maksymalnie przeciwnik na górce, wie, ile czołgów jest na torach i cały czas spotuje sobie ten cały dojazd.
Mhm. Oj, oj. O.
No a teraz
No tutaj dla amerykańskiej drużyny już chyba najgorszy z możliwych scenariuszów. W złym timingu złapane są te magazynki Batchat i A M X pięćdziesiąt B. No a Anakin będzie musiał uciekać tym swoim E B R-em, oddając zupełnie heala. No i teraz będzie jakiś pewnie próba jakiegoś, nie wiem, ataku rozpaczy, no ale jak popatrzymy na punkty H P drużyny P P, no to nie wygląda to dobrze.
Anakinowi przydałby się jakiś laser albo miecz świetlny, żeby wygrać, ale nie, już wrócił do garażu.
No sądzę, że i to by nie pomogło raczej, <laughs> byłoby ciężko z takimi punktami wytrzymałości, tyloma czołgami, no to raczej niemożliwe. No i jeszcze tutaj pan z Fury robi sobie pestki w Chase'a, który gra tym jak pancerem, Michas sobie chilluje, no spokojnie sobie gracze drużyny Fame rozbijają tutaj tę pierwszą rundę na swoją korzyść. Wpada im jeden punkcik w tym pierwszym spotkaniu tych obu drużyn w tym turnieju.
Bardzo solidna pierwsza runda na Himmelsdorfie, oby tak dalej, chłopaki. No na razie w sumie bezbłędnie można powiedzieć gra Fame praktycznie.
Mhm.
Pierwszy mecz z chińską drużyną, przejazd się po nich, to też wygląda na razie jak...
Reflekty.
No i jadą. E, drużyna z Ameryki na razie tory, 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 a drużyna Fame taka jest przygotowana i na to, i gra górkę, wycofana.
Pomogły. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję, dziękuję, Ikar. Mhm, mhm. No sto trzynaście, podciągnięcie sto trzynaście to będzie trochę taki, już nawet można by powiedzieć w dzisiejszych czasach standardowy push, nie wiem czy w drugie, czy w trzecie tempo, czy to faktycznie będą nie, te czołgi tą trójką jechały, czy odbiją można tory, zaraz zobaczymy w zależności od tego, co się będzie działo. Na razie spokój.
Rysiek na torach na razie chyba nikogo też nie zaświecił, a sam tutaj Batchat go dojeżdża. Dwa Batchaty przejeżdżające, nie wiem czy na razie nic nie zebrały.
No to to już jest markowane bardzo.
Teraz A M X pięćdziesiąt B dostały spota, tak. Więc drużyna Fame wszystko wie, wszystko wie.
Bardzo markowane te agresywne batchaty. Było wiadomo, że coś za nimi musi się czaić i nigdy nie puszczasz dwóch samotnie jadących batchatów bez żadnego coveru. No na pewno nie na trójkę, nie na, nie na dwójkę, nie na jedynkę na torach, bo to mogłoby tylko i wyłącznie tutaj spowodować wyniesienie tych maszek do garażu.
O, E B R wjechał sobie w ten, w gruz i dostał.
No Anakin chyba dzisiaj bez...
I jeszcze wyparował Anakin.
Anakin chyba dzisiaj bez mocy, mordo, jak tak widzę.
Tak.
Albo po wojaku i to jednym, i drugim i trzecim, chyba nawet więcej imprezowo niż ty wczoraj. E, widzimy, jak te sto trzynaście puszują sobie do okienek. E, mają tutaj e, pomoc nie, tych A M X-ów pięćdziesiąt B, ale wiemy, że Got You Baby może coś tam podbije. On jest e, tutaj właśnie tym Minotauro usytuowanym.
Minotaurem.
Szkoda, że nie ma na niego nasypu. Na pewno byłoby mu łatwiej w tym momencie odbijać te pestki e, A M X-ów pięćdziesiąt B, ba, nawet byłby nie do przebicia. Reaction jedzie i zbiera za nim tuż Dakil, Zoriak i cała reszta graczy drużyny Fame będą czyścić Mercedesa.
Będą czyścić Mercedesa i to wygląda, że mają tam naprawdę przewagę. E, czołgi z ósemki teraz będą pomagać, tam Sheridany dojeżdżają. E, Got You Baby nadal przeżył i mnóstwo kupuje czasu dla swojej drużyny. Amerykanie może przejmować bazę tej górnej Fame'u. Dojeżdża tu jak pancer w ogóle. Co tu się dzieje?
Zobacz, Fame domyka od ósemki.
No właśnie, te czołgi tam sobie dojechały. Dakilzer chyba wybiera E cztery z Reactionem, będą tam dwójkę wychylać. Jak pancer nie trafił?
O, ale mu uciekł Daki w timingu. I też bardzo dobrze, że uciekł, nie, bo będą tam mieli E cztery do wyciągnięcia we dwóch, a jak pancer strzelający za zero, no to dobrze, to nie wróży. Jak na razie, trzeba to przyznać drużynie z Ameryki, że tylko stracili dwa te lighty. Anakin tym jednym E B R-em, który zjeżdżał z hila i nie wiem gdzie zginął Floppy. Teraz dopiero pierwszy czołg ciężki W Z pięć A pada po ich stronie. Jeżeli chodzi o maszyny, to w miarę równo, ale H P-kowa dużo lepiej Fame. Jest tutaj presja bazy. Dwóch zawodników, trzech zawodników już po stronie amerykańskiej robi tę presję. Musi jednak wyjechać Vermilion, bo jest zbijany przez Ryśka.
Rysiek dojeżdża zaraz Szokisz z V Z-ą i całym magazynkiem dojedzie po te M X pięćdziesiąt B. Ważny pojedynek Isia z Vermilonem, wymieniają się jeden za jeden na dolnej bazie. To wygląda tak dosyć wyrównanie, ale Fame powinien sobie wyczyścić górę i ze spokojem dojechać resztą czołgu i powinno być to wszystko w porządku.
Ale dobrze Vermilion to zrobił, podobało mi się, jak tutaj próbował troszkę za długo, bo mógł to zrobić wcześniej, wjechać na bok tej S S-ki i od razu oddać pewien strzał, e, pewny strzał. No ale widzimy, że H P e, tutaj dysproporcja dość znaczna, jeżeli chodzi o lufę również, więc nie widzę nawet najmniejszych szans, żeby Amerykanie mogli wrócić jakoś do tej mapy e, ze zwycięskim wynikiem, albo chociaż jedną rundą.
Zapowiada się i to będzie na pewno dwa do zera po pierwszej mapie. Wowa w Batczacie został osamotniony, znaczy z artylerią w sumie, ale to jest kwestia tylko i wyłącznie kilku sekund, aż wyparuje, właśnie to się stało, została artyleria, e, którą gra Wallhacks, pewnie kapitan drużyny obstawiam albo rozstawiający.
Mm.
E, Rysiek powinien go dojechać, że tak powiem.
I na spokojnie. Zobaczcie, jaki damage. trzy tysiące uszkodzeń na Sheridanie.
<laughs> Widziałeś moduły? Dosyłacz, H P, cichy układ.
I cichy układ.
<laughs> Teraz jest to decydująca runda, runda dla Amerykanów e, i jest to troszkę dla nich takie być albo nie być. Fame się broni, P P atakuje.
No i zaczynamy. Linia jeden dwa, tam dwa obiekty czterysta trzydzieści jadą. Zdecydowanie więcej czołgów ma drużyna P P.
Okej.
Isy siódme szturmujące w to miejsce. Czy ona się... Nie no, Fame gra defensywnie chyba tą linię jeden dwa, oprócz czterysta trzydzieści, który wjedzie sobie pomiędzy ten kamień.
Tak, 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 tak. Agresywnie grany środek, więc tutaj e, będą gracze drużyny P P musieli jakoś szybko na to zareagować, bo jeżeli Fame tak jest, <laughs> było tam bicie z główki, ale gracze drużyny Fame nie wiem, czy dobrze robią.
Błyskawiczna decyzja i taran, taran w... potężny. Ale zobacz, God Emperor wyparował, nie wiem kiedy nawet.
Mhm. Tak, ale gracze drużyny Fame też się zatrzymali na chwilę, być może nie, to był ten przestrzał właśnie na beczkę, gdzie się na sekundę...
Oni się przejadą po tym środku. Mi się wydaje, że drużyna P P nie ma wystarczająco dużo czołgów, żeby to obronić, chociaż Insane obity.
Tak, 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 tutaj... Ale zobacz... Zobacz, jak Insane został bardzo obity. Też tutaj musi, musi uważać na tego Batchata, bo ten Batchat jednak za tego kamienia będzie robić dość duże obrażenia. No a De, Decembir tutaj już będzie chyba bez problemu w stanie wyjąć zaraz Barona, czy może nie? Rama nie daje rady. No, problemy tego zawodnika w sklejce.
Kłopoty, ale go wykończył. I Fame dalej szturmuje. Ciekawe zagranie S T R V, na samym środku sobie gra. Op, haker powinien wyparować do garażu. No, do, na, <laughs> dookoła Hila jadą dwa E B R, które też powinny zaraz paść.
<laughs> Najal musiał dojechać, dlaczego? Dlatego, że wiedział, że z pozycji na przykład takiej jak K pięć nic nie zrobi, no bo nie, nie ma, nie ma żadnej opcji, jeżeli puszujemy środek, to y, musi zagrać jakoś agresywnie rampę. No i teraz Jack jest wypuszowany, zjeżdża sobie na dół, więc brak kontroli już jeżeli chodzi o mapę po stronie drużyny amerykańskiej. Zobacz, jak zepchnięte są te czołgi, faktycznie gdzieś tam jest ten e, czołg lekki na linii dziewięć, ale to niczego nie zmienia. Jack wypuszowany, e, Wowa e, z trzema pestkami na pięćset sześćdziesiąt punktów H P, gdzieś tam jakiś chyba Grill piętnaście z e, ostatkiem H P-ków na linii numer jeden dwa, no i to, to, to jest dominacja.
Tak, kolejny raz Fame przejeżdża się po przeciwniku dosłownie e, i wygrywa to spotkanie. Zdecydowanie teraz pozostało wyczyścić lufy, tylko dobić, to znaczy e, i Chase zaraz powinien wyparować.
Tak jest. Gracze drużyny Fame czyszczą lufy. Wygrywają dzięki temu giereczkę.
No. No i mają pewnie, pewnie pierwsze miejsce w grupie.
Wygrywają meczyk. Czysto do zera. Bez straty jednego punktu.
No właśnie.
I co dalej? To już po turnieju?
Solidnie.
Po turnieju, halo?
Jutro jeszcze jeden meczek, tak? Który w sumie nie będzie mieć dużego znaczenia dla nich.
Tak, o trzynastej. No nie żadnego już.
Ale no najważniejsze mecze będą za tydzień, moi drodzy.
Tak, tak, tak.